W weekendy wyrusza o 6:52, a na miejscu jest przed 10. Najnowsze połączenie Polregio skierowane jest do miłośników górskich wędrówek. Jedną z takich osób jest pan Paweł, który rozpoczął swoją podróż już w Brzegu, do którego przyjechał również pociągiem.
Pociąg jest szeroko reklamowany i to nie tylko przez spółkę Polregio, ale także przez miłośników kolei. No ciężko było przegapić jakąkolwiek informację o tym pociągu. Opcja jest niesamowita, cieszę się, że spółka Polregio w końcu zdecydowała się na taki pociąg, bo to jest strzał w dziesiątkę.
Malinka w naszym regionie zatrzymuje się na 6 stacjach. Znajdują się one nie tylko w dużych miejscowościach, ale również mniejszych miasteczkach. Trasa została zaplanowana tak, aby z pociągu mogła skorzystać jak największa liczba chętnych.
Zainteresowanie jest bardzo duże. Jak widać, ten pociąg wywołuje spore, dlatego że ostatni raz przejechał blisko 25 lat temu. Mam nadzieję, że dojedziemy do Wisły planowo.
W ferie i wakacje pociąg kursuje codziennie, natomiast przez pozostałą część roku w weekendy i święta.
W Wiśle mamy około 6 godzin na spędzenie czasu wolnego na nartach, na spacerach bądź na rowerach. I około godziny 16 wracamy w kierunku Opola.
Koszt biletu w jedną stronę dla osoby dorosłej wynosi 42 zł. W pociągu obowiązują wszystkie zniżki i ulgi. Rozkład jazdy można znaleźć zarówno na stacjach, jak i w aplikacji mobilnej Polregio. Jakub Supecki, Kurier Opolski.